Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym kolejnym vlogu. Jak widzicie, w dzisiejszym vlogu znajduję się w moim aucie. No tak trochę nietypowo zaczynam, ponieważ no kurwa, trochę zastanawiałem się, co nagrać. I tak sobie myślałem, myślałem. Chuj, tak sobie po prostu z wami pogadam na różne tematy. Też sobie zrobię jakąś taką mini podróż moim golfem, więc wydaje mi się, że nazwa tego filmiku będzie Podróż moim golfem albo długa podróż moim golfem, ale to się jeszcze zobaczy. I teraz właśnie wyszedłem z tego auta, jak widzicie, bo chciałem wam ogólnie pokazać, że no jestem tutaj, gdzie zazwyczaj nagrywałem swoje odcinki. Tam jest trochę głośno, bo nie wiem, czy tam przypadkiem kombajn nie jeździ, tam, gdzieś tam, bądź jakiś traktor, ale zobaczę, czy tam pojadę. Wydaje mi się, że właśnie obok tam gdzie właśnie ten traktor jest, czy tam kombajn, to właśnie obok tamtego miejsca sobie pojadę, ale to się jeszcze wszystko zobaczy, moi drodzy. Więc ja sobie tutaj wejdę do mojego autka i czy coś jeszcze chciałem wam ogólnie powiedzieć? Chyba nie. Zostawcie łapkę w górę, bo to jest mega ważne. Subskrypcje też bardzo ważne. W ogóle gdzieś w tym miejscu powinny wam się pokazać osoby, które ostatnio zasubskrybowały mój kanał. W tym miejscu, tak gdzieś tu. Wpadajcie na Twitcha, twitch/Kondi. Codziennie streamy o godzinie 20 i 21, coś koło tego. Na Twittera to jest Kondic już. No i co? Chyba mogę lecieć już z tym wszystkim. Tutaj zrobiłem taki prowizoryczny stojak na mój telefon, bo jak wiecie, no nie będę jeździł i będę tak trzymał kamerki, bo to jest wymęczające będzie i po prostu po dłuższej trasie już będzie mnie ręka boleć, a w dodatku nie jest to zbytnio bezpieczne, więc zrobiłem sobie taki, patrzcie, o, taki prowizoryczny, patrzcie, znaczy tu będzie tu i tu będzie ten telefon, więc mam nadzieję, że to będzie całkiem git. Jakość może być trochę gorsza, ale miejmy nadzieję, że to się uda, zważywszy na to, że zapomniałem taśmy, a chciałem właśnie sobie tu na taśmę przykleić. Jak widzicie, tu chciałem tak o, sobie na taśmę to dać, żeby to było w taki sposób. Tak to było elegancko, tylko że niestety, tak jak wam powiedziałem, nie wziąłem taśmy, a nie będę się wracał, bo mi się po prostu nie chce, wiecie o co chodzi. No, więc wydaje mi się, że na razie tak. Czy coś jeszcze wam będę opowiadał? Na pewno coś wam opowiem, więc co, ja sobie tutaj spróbuję to jakoś włożyć. Czekajcie, czy to będzie miało ręce i nogi, moi drodzy? Tylko się nie wkurzajcie, że niczego nie widzicie, bo ja wiem, że niczego nie widzicie. Dobra. No i właśnie o to się bałem, moi drodzy, że to nie będzie miało rąk i nóg. Dobra, wydaje mi się, że powinno być git. Najwyżej będziecie wkurwieni na mnie lub coś. A i tak, o kurwa, przepraszam, a i tak gdzieś na pewno się będę zatrzymywał, bo tak tutaj o zrobię tak. Mam nadzieję, że większość widzicie, o to chodzi, że mnie, człowieka, Konrada, więc co, lecimy chyba. Oj, przepraszam.
I czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? Czy widać coś tam z tyłu? Nic nie widać. Okej. W ogóle mam bałagan, w całym aucie mam bałagan, jak możecie wiedzieć. Czy ja coś chciałem jeszcze dopowiedzieć? Mam nadzieję, że to nie będzie zbytnio głośno, muszę sobie szybę zamknąć. Boję się, że będzie to głośno słychać, ale mam nadzieję, że w jakiś sposób mi to wybaczycie, więc sobie ładnie lecimy. I czekajcie, bo jak... A, nie da się to zrobić jakoś tak? O! O, i bajka, niech będzie w taki sposób. Wydaje mi się, że jest git. Więc co, lecimy, moi drodzy. Mam nadzieję, że to nie będzie... Kurwa, jest chyba dobrze, co nie? Prowizorka jak sam skurwysyn. Jedziemy tędy. Oj, kurwa, mać. Jedziemy tędy, zobaczymy, co tu będzie. Chcielibyście pewnie widzieć, w jakich ja tu miejscach jeżdżę. Zaraz wam to wszystko pokażę, zaprezentuję, bo jest to... Oj, kurwa, mój stojak, statyw. Dobra, czekajcie, powiedziałem sobie tak jednak, bo kurwa, nie widzę to zbytnio dobrze. Widzicie, patrzcie, jedziemy tu w tym miejscu, jesteśmy właśnie. No chcę wam ogólnie pokazać, jak to wszystko tutaj wygląda, czy to jest spoko. Dobra, jak widzicie, wyjeżdżamy sobie w tym otóż miejscu. Pojedziemy sobie... Kurwa jebane gówno. Pojedziemy sobie w lewo ogólnie. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Siemanko, pojedziemy sobie w lewo. O, dobra, cyk. Tu. Jest ciekawe, w sensie wydaje mi się, że jakby mam drogę, trasę, którą chcę przejechać. Wiem, jaka to będzie. Tylko że jeszcze muszę tak się upewnić, gdzie ja tutaj pojadę, czy przypadkiem nie zabłądzę. Dobra, czekajcie. Aha, tutaj tak. I czyżbyśmy tu mieli już ślepą uliczkę?
What? What the fuck?
No i chuj, moi drodzy, co teraz? Wiecie co? Wiecie co ja wam powiem ogólnie? Ja się wycofam, bo po prostu nie wiem, gdzie ja tu kurwa w ogóle jestem, tak wam powiem. Już kiedyś chyba tutaj byłem, tylko że nie pamiętam, gdzie ja później pojechałem, a nie chcę po prostu zabłądzić, bo to się boję najbardziej, a już nie jest w sumie tak jasno. Jak widzicie, patrzcie, jaki fajny zachód słońca tam jest. O, widzicie? Powinniście widzieć, co nie? Czy coś jeszcze chciałem wam ogólnie powiedzieć? Chciałem wam to powiedzieć, że fajnie byście mi pisali w komentarzach jakieś nowe pomysły na odcinki. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście mi napisali jakiś właśnie pomysł, bo wtedy jest mi po prostu dużo łatwiej i później będę wiedział, co mam nagrywać dla was. Albo se tędy pojadę? Chuj, pojedziemy sobie tędy, zobaczymy, jak tutaj jest. Mam nadzieję, tylko chcę się tylko nie zgubić, o to mi chodzi. O kurwa, nie piłuj tej jedynki, skurwy synu, zostaw ją. Patrz, widzicie, wygląda to już w taki sposób. No kurde, wydaje mi się, że trochę chyba źle jadę, ale zobaczy się to wszystko. Kurwa mać. Gdzie ja to jestem w ogóle? Pokażcie mi to. Dobra, czy ja jestem tutaj?
O to się właśnie bałem, moi drodzy. O to się właśnie bałem. Ale wiecie co w sumie? Dobra, stąd też sobie wycofamy. Kurwa mać, wszystko mnie to tak wkurza. Naprawdę wam mówię. Jeszcze jedna próba będzie. Oj kurwa, nagrywa się wszystko, nagrywa się. Jeszcze jedna próba będzie. Oj, dawaj, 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 kurwa. Bo ja w sumie sam nie wiem, gdzie chcę wyjechać, ale... Dobra, jest git. Oj kurwa, nie tu. Ja pierdolę. Driftować też nie będę, bo tak trochę chujowo driftować. Cyk, tu. Dobra, cyk, dwóje. Oj, coś jebło. Dobra, pójdziemy sobie tędy. No jak chuj pamiętam, że tędy jechałem. Jak chuj to było tutaj. Tylko że... Czy ja mam jakąś sklerozę, czy co? A wiecie co, moi drodzy, pójdziemy sobie może tędy. Przecież bo ja muszę sprawdzić, muszę tutaj ogarnąć... O kurwa, to jeszcze spadło. Muszę sobie ogarnąć temat. Dobra, pojadę sobie tędy może. O kurwa, nie. To ja nie jest dobry pomysł. Wiecie co ja wam powiem? Jestem w czarnej dupie ogólnie. Turu, turu, tu, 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 turu, tu, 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 tu. Kurwa, coś jest nie halo. Tu zawsze było inaczej, jak dobrze pamiętam. Naprawdę wam mówię, ludziska, serio. Coś tu się ewidentnie zmieniło. Oj kurwa, nie tak mocno, ja pierdolę. Oj. A może trzeba tam jechać? Chuj, pojedziemy tam, zobaczymy. Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba, moi drodzy. Jeśli się nie uda, to ja już wracam. Miał być fajny odcinek, miało się tyle dziać, a jak zwykle, kurwa, jak zwykle chuj w dupę i bombki strzelił. Dobra, jedziemy, zobaczymy. Mam jedyne. Dobra, jest jedyna. Turu, turu, tu, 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 turu, tu, tu, turu, tu, tu. Turu, tu, turu, tu, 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 tu. Cyk, dwójeczka. O kurwa, jak tu się jeździ.
Ja pierdolę. No nie, coś kurwa chyba pojebałem kierunki świata. Zawsze pamiętałem, że tędy jechałem. Zawsze. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj może. O kurwa, jakie tu są... Ej, gdzie ja jestem w ogóle? Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to wydaje mi się, żeby było na tyle. Czekajcie, ja sobie tu muszę wszystko... O kurwa, gdzie ty idziesz? Tak, tak. Wydaje mi się, że w tym odcinku to było na tyle. No. Czekajcie, gdzie ja jestem? Aha. Ale tu jebie. Ja pierdolę. Tam, gdzie chciałem dojechać, to niestety nie dojechałem, ale powiem wam, że wydaje mi się, że blisko jestem tego miejsca, do którego chciałem dojechać. Bo tam już jest ten. Widzicie, patrzcie, to wygląda w taki sposób. Tak. Chyba wydaje mi się, że... Tylko kurwa. Dziwne w sumie wam powiem. Naprawdę bardzo dziwne. Dobra. W tym odcinku to było na tyle. Widzimy się już w następnych odcinkach. Jutro, nie. Bo ten odcinek powinien się pojawić w środę, a my widzimy się już w piątek o godzinie o tej samej co zawsze, czyli kurde o godzinie 15. Coś tylko to dodaję filmiki we poniedziałek, środę, piątek, no i niedzielę. No to trzymajcie się, nie zapomnijcie o łapeczce w górze, o subskrypcji, o dzwoneczku, wpadajcie na Twitcha, Twitch/Kondi, na Twittera to jest Kondis już i do następnego odcinka. No to nara.